Siemano, witajcie, z tej strony Szymek. Dzisiaj będziemy grali w, bez budowania, yy, solo yy, i włączam już gierkę. Jak widzicie, założyłem sobie generała. Nie wiem czemu. Gera... Nie, nie generała, Geralta z Rivii. I po prostu pierwszy raz chyba nim będę grał. Albo drugi. Nie wiem, nie pamiętam. I ogólnie on mi się podoba. Jakby spoko jest. Tu ma taki ten, takie sznurki. Tu też ma sznurki różne. Tu ma pasy. Na ręce ma specjalne, ma miecz. Ma buty spoko. O, dołącza mnie. Yy, więc ogólnie to, yy, to ja dawno nie grałem bez budowania. Bez budowania grałem ostatnio na odcinku, bo nie na odcinkach nie ten, nie, yy, nie, nie gram bez budowania, bo nie lubię bez budowania. A na odcinkach wam się yy, spodobał ten chyba film. Było dużo wyświetleń, więc yy, myślę, że wam się to spodoba i, i po prostu, że zostawicie na przykład jakiś komentarz albo coś, albo łapkę. Yy, polecę sobie teraz na, na jaszczurową, bo ja tak to nazywam, bo tam y, są takie jaszczurki i w ogóle. Y, tu dokładnie, o, w tym miejscu. Y, tam lubię latać. Ogólnie ja kocham jaszczurki, węże i takie y, rzeczy. Y, bo po prostu, y, no po prostu, nie wiem czemu, ale lubię. Strasznie mi się podobają. Y, skin z tego sezonu też mi się strasznie podoba.
Ten z jaszczurem. Najbardziej mi się podoba ten czarny, yy, a później ten tak jakby z dodatkowych. Ten kucharz jest na ostatnim miejscu, bo on tak średnio, jak dla mnie mi się podoba, e, tak średnio. I ogólnie lubię jaszczurki, węże, takie zwierzęta po prostu takie dzikie trochę. Ogólnie to sobie nie dolecę tam, ale zawsze tam nie dolatuję, bo po prostu tutaj później biegnę. I w ogóle tutaj jest jaszczur. Ten, co mi się najbardziej podoba. I on sprzedaje karabiny i takie rzeczy. I tu są cztery skrzynki. Na start są yy, spoko. Yy, pyk, pyk. I pompa druga. Hmm, nie ma karabinu. Yy, wypiję potki. To może będzie karabin. Yy, dobra. Jest blisko nas strefa w sumie. Popłynę tam. Nie, nie ma. Jest ta pompa, ta bojowa. Jeszcze tu jest chyba skrzynka. Tak, jest. Na N się biją chyba. Czy na... No, na N. Yy, I D M. Ja nie mogę. Czemu ta głupia, yy, ten głupi karabin nie może wydropić? Dobra. Może bambusowa skrzynka? Nie, może tu? Może tu? Może tu? Ogólnie nie wiem, po co ja to zbieram, bo przecież to jest bez budowania. Zapomniałem. Nie, typo. Nie, co ja robię? Dobra. Pokonany. Ale ten jeden splash to był straszny mis. Dobra, wypiję sobie to. Jest.
Mm. Nigdzie nie ma tej, po, tej bambusowej skrzynki. Ja nie wiem, mi one nie dropią. Tam się klepią typy na dwadzieścia trzy. O, widzę typów nawet. Na piętnaście teraz bardziej. Na N teraz bardziej. No i nie ma karabinu. Może na trzeciego? Dobra, id-, idę na trzeciego. A, tu jest parę osób. Ile tu, tu jest? Cztery osoby. Dobra. Trzy osoby pokonałem. Pyk, wolę snajperkę. Ja nie mogę. Naprawdę nie mieli karabinu. Na wusie jeszcze klepią. Po co mi amunicja? Wypiję sobie potę. Yy, tu. Uuu, na Mega City są yy, te, te typy. Pójdę, może będzie ten głupi karabin. Dobra. Katana jest. Za co mogę to wziąć? Za to mogę wziąć. Na N W chyba się biją? Nie, na S W. Na N W. Tak? Na trzysta trzydzieści. Dobra.
Ten jeden nabój zostawię sobie na yy, właśnie tych... O, dobra. Nie muszę zostawiać na tych typów tego naboju. Karabin. Mam jeszcze leczenie, więc mogę sobie ich porobić i wziąć. Oni tu są, tak? Nie. Dobra, on leży. Dobra. Leżą, pyk. Pyk zamiast tego. Dobra, uleczę się. Mm. Dobra. Dobra. Się jeszcze uleczę trochę. Yy, nie. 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 Nie, nie da się tego zebrać. Co jest? Ostatnio się dało podłogę zabrać przecież. Aha. Mm. Pyk, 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 pyk. Dobra, wezmę sobie złoto.
Dobra. Dobra, biorę to i idę. Właśnie. Wezmę sobie za tą pompę to. Pyk, uleczę się. Dobra, jeszcze, jeszcze mam tam klucze, więc sobie coś mogę kupić. Najpierw sobie tu część chesta otworzę. Fioletowa snajpa. A chciałem już ulepszyć snajperkę. Na tym. Nie! Dobra. Chyba mi dobrze idzie, więc... R... Mm, nic tu takiego nie ma. Mogę sobie to kupić. Nie, ale mój aim dwieście szesnaście heada. Tu też są te na siedem pięć się biją. Tu też są. Chyba w środku są. O właśnie, chesty. Nadwyżka snajpek. Co jest?
Dzień dobry. Ej, strasznie łatwo się tu robi fragi. Bo nie mogą się zabudować tak jakby. Tu też nic nie ma. Serio? Na drogę klekosoki. Pyk, biegnę. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze raz biegnę. Idę po kolejne. Te chesty. Ja nie mogę, naprawdę tu nic nie ma w tych chestach. Dobra. Dobra, idę najpierw tam sprawdzić, bo jak yy, by tam nie było, to... Bo tam może coś być, spoko. Ej, ta... Yy, ta katana jest... Dzień dobry. Ej, straszne tu są nuby. Gdzie jest ten typ? Gdzieś uciekł. Ej, serio nic tu nie ma. Ma chłop szczęście, bo mi się nie chce do niego iść. I go szukać. Gdzie to jest? Tutaj?
Aha, tu pod drzewem. Ja nie mogę, ej. Nie wiem, jeszcze jest coś spoko? W tych, tych? Chestach? O, dobra, dobrze, że nie spadłem, bo tu mam dobrze do snajpy. Tam na N S biją. Chyba w tym domku. Nie wiem. Tak jakby dokładnie w tym domku. Jeszcze na tam. Słyszę ich strzały na tym. Nie wiem. Nie wiem. Totalnie nie wiem. Nie wiem, wbiję tam na trzeciego, jak się biją. Dzień dobry. No bili się tu. Czy tutaj się bili? Nie wiem, gdzieś tu się bili. Ajajaj! Skupiam się, jak strzelam ze snajpy. I w sumie podjadę go. Gdzie ten miś jest? Tam jest. Nie, to nie on. Dobra.
Nie wiem, gdzieś pewnie do strefy poszedł. Ślady tu są! W Fortnite normalnie. Ja pierwszy raz coś takiego widzę. Żeby ślady były. Może jest za mną gdzieś. Hmm. Jest pięć osób aż. W tym domku nie ma szans. Że... Dobra, dead. Co to jest? No, mało strasznie. Nie chcę teraz bitki. Nie, ale ja misuję. Dobra, dead. dziesięć fragów mam. To osoba tam gdzieś. Dobra, widzę.
Jest! Uff, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonkiem, a ja się z wami żegnam. Do, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!